Wielkie święto Wisły Kraków pokonali Pogoń Szczecin po dogrywce w finale Pucharu Polski. Kontrowersji i błędów oczywiście nie zabrakło. Aston Villa oddala się od finału Ligi Konferencji Europy. Bayer Leverkusen pewnie wygrywa z A S Romą. Zalewski tylko na ławce. Siemano, ja jestem Mateusz, a dziś powiemy jeszcze na temat Roberto de Zerbi nie dla Bayernu Monachium. Jadon Sancho nie zamierza wracać do Manchesteru United. Kylian Mbappe zamierza kupić posiadłość Sergio Ramosa w Madrycie. Marco Reus oficjalnie opuszcza B V B, a kolejny kolega Leo Messiego ma trafić do Interu Miami. Osoby, które w tym momencie się pojawiły, ostatnio do nas dołączyły. Bardzo dziękuję. Jeżeli interesujecie się tym, co dzieje się w świecie piłki nożnej, to oczywiście zachęcam, aby do nas dołączyć i subskrybować kanał. Życzę Wam udanej soboty i zapraszam do oglądania. W tym sezonie Puchar Polski trafia do Krakowa, ponieważ w meczu finałowym na P G E Narodowy Wisła pokonała Pogoń Szczecin dwa do jednego. Tym samym w kolejnym sezonie ekipa z Krakowa zagra od pierwszej rundy eliminacji do Ligi Europy. Pomimo tego, że w tym meczu mierzyła się drużyna występująca w Ekstraklasie oraz Wisła, która to zajmuje szóstą pozycję, ale w pierwszej lidze, to statystyki pokazują, że to spotkanie było wyrównane. Bramka w siedemdziesiątej piątej minucie dla Pogoni dała im prowadzenie aż do dziewięćdziesiątej ósmej minuty, kiedy to piłkarze z Krakowa wyrównali praktycznie w ostatnich sekundach spotkania. Dogrywkę również rozpoczęli wręcz fenomenalnie i po błędzie Borgesa wyszli na prowadzenie, którego już nie oddali do samego końca meczu. Taki finał oczywiście nie mógł się odbyć bez kontrowersji i pierwszy dotyczy wykonania rzutu wolnego, po którym to padło wyrównujące trafienie dla Wisły. Otóż bramkarz nie wykonał dośrodkowania z miejsca, gdzie to doszło do przewinienia, tylko przesunął piłkę o około piętnaście metrów bliżej boiska. Pewnie gdyby nie to, nie byłoby szans, aby tak dokładnie dograć piłkę, która to zaskoczyła defensywę Pogoni. Kontrowersja pojawiła się także w samej dogrywce. Pogoń domagała się rzutu karnego za faul, ale sędzia nie zareagował. Jarosław Mroczek, czyli prezes szczecińskiego klubu, tak napisał na Twitterze. Raz już sędzia Kwiatkowski nas przepraszał, teraz takich przeprosin nie oczekuję. Razem z sędzią Frankowskim niech udadzą się na emeryturę niepłatną. Kibiców po meczu przepraszał także kapitan Kamil Grosicki. Bardzo przeżywam każdy mecz, zawiodłem wszystkich. Muszę jako kapitan wziąć się w garść. Przykro mi, że rozczarowaliśmy naszych kibiców. Wiemy, jakie to było dla nich ważne. Przepraszam w imieniu swoim i całej drużyny. Kibice Pogoni zaraz po meczu przekazali piłkarzom to, co myślą, więc słowa Grosickiego pewnie były po to, aby załagodzić całą sytuację.
Nawet nie wiemy, co mamy powiedzieć. To powinniśmy być my, to powinniśmy być my, ale po raz kolejny, po raz kolejny czegoś zabrakło, no. Przecież to są takie żarty!
Natomiast podczas odbierania medali kibice Wisły bili brawo rywalom, a fanów ze Szczecina już praktycznie na stadionie nie było.
Po powrocie do Krakowa piłkarze i kibice spotkali się na rynku głównym, fetując wielki sukces. W zaległym meczu dwudziestej szóstej kolejki Premier League pomiędzy Chelsea a Tottenhamem lepsi byli gospodarze. Spotkanie zakończyło się wygraną The Blues dwa do zera. Tym samym zmniejszyły się szanse Kogutów na występ w Champions League w kolejnym sezonie. W czwartkowych meczach Ligi Europy emocji także nie brakowało. Spotkanie Olympique Marsylii z Atalantą zakończyło się remisem po jeden. Bardzo ładne trafienie zaliczył Chancel Mbemba, który uderzeniem z dystansu trafił w słupek, a następnie piłka wpadła do siatki, doprowadzając do wyrównania. Bayer Leverkusen znów nie przegrał, tym razem dwa do zera pokonali A S Romę. Bramki Wirtza w pierwszej połowie oraz Andrisia po zmianie stron zdecydowanie przybliżyły mistrza Niemiec do występu w meczu finałowym. Niestety po raz kolejny Nicola Zalewski cały mecz spędził na ławce rezerwowych. Natomiast w Lidze Konferencji Europy raczej nie spodziewaliśmy się przegranej Aston Villi. Wynik cztery do dwóch z Olympiakosem to zaskoczenie. Cały mecz rozegrał Matty Cash, a wynik tego spotkania ustanowił Santiago Hezze, który być może będzie naszym reprezentantem. Jeszcze w końcówce tego meczu Douglas Luiz miał idealną okazję na zmniejszenie rozmiarów porażki, jednak nie wykorzystał rzutu karnego. Natomiast w drugim półfinale padło pięć goli i to Fiorentina po wygranej trzy do dwóch jest bliższa finału. Klub Bruż dzielnie walczyło, ale bramka w doliczonym czasie gry pozbawiła ich remisu. Michał Skóraś rozegrał sześćdziesiąt sześć minut. Bayern Monachium, który to planował i nakłaniał Roberto De Zerbiego do przyjęcia oferty i od nowego sezonu prowadzenia pierwszej drużyny, w tym momencie ma problem. Włoski menadżer w rozmowie ze Sky Sport zapowiedział chęć pozostania na Wyspach i dalszego prowadzenia ekipy Brighton, ale nawet ewentualna zmiana decyzji nie spowoduje, że przenosiny do Monachium będą takie łatwe. Niemcy muszą przekonać także władze angielskiego klubu na puszczenie De Zerbiego, co będzie się oczywiście związać z wypłaceniem odszkodowania za wcześniejsze zerwanie umowy. Obecny kontrakt włoskiego trenera obowiązuje do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Po przenosinach z Manchester United do Borussii Dortmund Jadon Sancho wyraźnie odżył. Rozgrywa wiele minut, jest wyróżniającą się postacią na murawie i zgodnie z doniesieniami dziennikarzy nie ma w planach powracać do Manchester United. Rzecz w tym, że to nie zależy tylko od niego, ponieważ umowa z Czerwonymi Diabłami obowiązuje do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Więc podobnie jak to w przypadku De Zerbiego, tutaj również tylko dobra wola klubu z Old Trafford sprawi, że puszczą go do B V B na zasadach transferu definitywnego.
Co więcej, to Jadon Sancho nie chce powracać do Manchester United, niezależnie od tego, czy Erik ten Hag będzie trenerem, czy jednak dojdzie do zmiany na tym stanowisku. Problemem są jednak pieniądze, gdyż B V B nie może sobie pozwolić na zakup Sancho, więc najpewniej złożą propozycję kolejnego wypożyczenia z obligatoryjnym wykupem po jego zakończeniu. Samemu jako kibic United uważam, że powrót Jadona Sancho do Manchesteru to po prostu zły pomysł, nie tyle co dla klubu, ale dla samego piłkarza. Potwierdziło się to, co zostało zapowiedziane już kilka tygodni temu. UEFA oficjalnie potwierdziła, że na Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego trenerzy będą mogli zabrać od dwudziestu trzech do dwudziestu sześciu piłkarzy, o co apelowali sami selekcjonerzy. Ostateczny termin zgłaszania składów na turniej mija siódmego czerwca, więc najpóźniej do tego czasu poznamy także skład biało-czerwonych. Znajomość, jaką nawiązał Kylian Mbappé z Sergio Ramosem podczas jego przygody w Paris Saint-Germain, może przynieść wymierne korzyści, choćby przy przeprowadzce Kyliana do Madrytu. To, że francuski napastnik tego lata zawita do Realu Madryt, jest niemal pewne, dlatego też poszukiwania nieruchomości nie są niczym dziwnym. Media podają, że Kylian Mbappé zamieszka w wielkiej rezydencji na przedmieściach Madrytu, która to obecnie należy jeszcze do Sergio Ramosa. On po odejściu z Realu Madryt nie zdecydował się na jej sprzedaż aż do teraz i jak widać znalazł się następca, który nie będzie miał problemu, aby kupić tysiąc metrów kwadratowych, ponieważ aż tyle liczy powierzchnia użytkowa tego budynku. Koszt zakupu ma wynieść około osiemnastu milionów euro. Potwierdziły się spekulacje na temat odejścia Marco Reusa z Borussii Dortmund. Niemiecki piłkarz w nagraniu skierowanym do kibiców przyznał, że jest to jego ostatni sezon dla B V B. Podziękował za wspaniałych dwanaście lat i dodał, że decyzja o nieprzedłużeniu umowy została podjęta po długich rozmowach z władzami klubu. To kawał pięknej historii, która pokazuje, że lojalność w świecie piłki nożnej nawet w tych czasach dalej istnieje. Reus mierzył się z wieloma kontuzjami, przez co rozegrał czterysta dwadzieścia cztery spotkania dla B V B, zdobywając sto sześćdziesiąt osiem goli. Leo Messi powinien być zadowolony z działań, jakie podejmują władze Interu Miami, aby go zadowolić. Sprowadzono do klubu kilku piłkarzy ze starego składu F C Barcelony, Sergio Busquetsa, Jordiego Albę czy też Luisa Suareza, ale to nie koniec. Tym razem Fabrizio Romano podaje, że Inter Miami przygląda się sytuacji Angela Di Marii, czyli co prawda nie byłemu graczowi Barcelony, ale kolegi z drużyny reprezentacyjnej Leo Messiego. Jeżeli do ekipy z Florydy dołączyłby kolejny taki gwiazdor, to ten sezon może być naprawdę bardzo udany. Obecnie z dorobkiem dwudziestu jeden punktów zajmują pierwszą pozycję w tabeli. Mają trzy oczka przewagi nad Cincinnati, ale oni mają o jeden mecz rozegrany mniej.
No i standardowo na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. W Premier League Arsenal podejmie Bournemouth, Brentford kontra Fulham, Burnley zagra z Newcastle United, Sheffield United Nottingham Forest, a Manchester City zagra z Wolverhampton. W La Lidze Real Sociedad, Las Palmas, Real Madryt, Cadiz. Ciekawie zapowiada się pojedynek Girony z F C Barceloną. Natomiast o dwudziestej pierwszej Mallorca podejmie Atletico Madryt. We włoskiej Serie A Monza Lazio, a Sassuolo podejmie Inter. W niemieckiej Bundeslidze B V B kontra Augsburg, V F B Stuttgart, Bayern Monachium, Werder Brema, Borussia Mönchengladbach, Wolfsburg kontra Darmstadt, a F C Köln zagra z Freiburgiem. Natomiast w naszej polskiej ekstraklasie L K S Łódź, Śląsk Wrocław, Zagłębie Lubin, Raków Częstochowa, a Stal Mielec podejmie Jagiellonię Białystok. Na dzisiaj to koniec. Dziękuję Wam, że ten film oglądaliście do tego momentu, czyli do samego końca. Jeżeli z tego filmu dowiedzieliście się czegoś nowego, to nie zapomnijcie o tym, aby go ocenić oraz subskrybować kanał. Życzę Wam miłego, udanego dnia i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!